dziesięć najlepszych dronów wojskowych na świecie. Miejsce dziesiąte X Q pięćdziesiąt osiem Valkyrie. X Q pięćdziesiąt osiem Valkyrie to amerykański bezzałogowy system bojowy, zaprojektowany przez korporację Kratos w ramach programu Loyal Wingman. Jego głównym celem jest wspieranie załogowych maszyn, pełniąc rolę eskorty, wsparcia w walce lub rozpoznania, a także przeprowadzanie misji uderzeniowych. X Q pięćdziesiąt osiem Valkyrie ma długość dziewięć metrów, rozpiętość skrzydeł osiem metrów i wagę dwie i pół tony. Przy maksymalnej masie startowej jest napędzany silnikiem odrzutowym, który pozwala mu osiągnąć prędkość do tysiąca stu kilometrów na godzinę, co czyni go szybkim i zwrotnym w trudnych warunkach bojowych. Dron jest w stanie utrzymywać się w powietrzu przez sześć do dziesięciu godzin, co pozwala mu na długotrwałe misje w różnych środowiskach operacyjnych. X Q pięćdziesiąt osiem jest zaprojektowany do transportu broni o różnych konfiguracjach, w tym rakiet, bomb i systemów elektronicznych, co czyni go wszechstronnym narzędziem walki. Valkyrie jest wyposażony w technologię stealth, które ograniczają jego wykrywalność przez radary. Dron jest testowany w ramach eksperymentalnych misji, a jego funkcje są rozwijane w kontekście autonomii i interakcji z załogowymi myśliwcami. X Q pięćdziesiąt osiem Valkyrie stanowi część amerykańskiego podejścia do rozwoju bezzałogowych systemów, które mają wspierać załogowe maszyny w trakcie trudnych misji bojowych, zmniejszając ryzyko dla ludzi. Jego niskie koszty eksploatacji oraz zdolności do działania w złożonych operacjach wojskowych sprawiają, że jest to jeden z kluczowych elementów przyszłych sił powietrznych U S A. Miejsce dziewiąte C H pięć Rainbow. C H pięć Rainbow to chiński bezzałogowy dron bojowy, zaprojektowany przez C A S C, China Aerospace Science and Technology Corporation, w celu realizacji misji rozpoznawczych, zwiadowczych i precyzyjnych ataków rakietowych oraz bombowych. Rainbow pięć, jak jest również znany, jest jednym z najnowszych dronów bojowych w arsenale Chin, który może wykonywać długotrwałe misje nad obszarami konfliktów. Dron ma długość dziesięć metrów, rozpiętość skrzydeł dwadzieścia metrów i wagę wynoszącą trzy i trzy dziesiąte tony. Przy maksymalnej masie startowej C H pięć jest napędzany silnikiem tłokowym, co pozwala mu osiągnąć prędkość do trzystu kilometrów Na godzinę oraz pozostawać w powietrzu przez około trzydzieści godzin. Dron jest wykorzystywany głównie w misjach uderzeniowych, ale także do zbierania danych wywiadowczych i obserwacyjnych, działając w połączeniu z innymi systemami w ramach nowoczesnych operacji wojskowych. C H pięć Rainbow jest uzbrojony w różne typy rakiet i bomb, które są podwieszane pod skrzydłami. Dron może działać autonomicznie lub zdalnie sterowany przez operatorów, dzięki czemu jest wszechstronny w zastosowaniach bojowych. Jego zdolność do wykonywania misji w trudnych warunkach, w tym w strefach o dużym zagrożeniu, sprawia, że jest idealnym narzędziem w walce z terrorystami i w konfliktach asymetrycznych. C H pięć jest szeroko wykorzystywany przez chińskie siły zbrojne, a także przez inne kraje, które korzystają z chińskich technologii bezzałogowych. Dzięki niskim kosztom eksploatacyjnym oraz dużemu zasięgowi, Rainbow pięć jest jednym z najważniejszych elementów strategii wojskowej Chin w dwudziestym pierwszym wieku. Miejsce ósme. Bayraktar Kızılelma. Bayraktar Kızılelma to turecki dron bojowy zaprojektowany do przeprowadzania misji wywiadowczych, rozpoznawczych oraz precyzyjnych ataków rakietowych i bombowych. Jest to nowoczesna maszyna o dużym zasięgu, opracowana w ramach programu tureckiej firmy Baykar. Kızılelma ma długość dwanaście metrów, rozpiętość skrzydeł dziesięć i pół metra oraz wagę osiem i pół tony przy maksymalnej masie startowej. Dron jest napędzany silnikiem odrzutowym, co pozwala mu osiągać prędkość do ośmiuset kilometrów na godzinę i wznosić się na wysokość do dwunastu tysięcy metrów. Kızılelma może utrzymywać się w powietrzu przez około dwadzieścia cztery godziny, co czyni go odpowiednim do długotrwałych misji bojowych w strefach konfliktów. Jest również przystosowany do wykonywania zadań wywiadowczych, obserwacyjnych i zbierania danych wywiadowczych w czasie rzeczywistym. Uzbrojony w precyzyjne rakiety oraz bomby, Bayraktar Kızılelma może prowadzić ataki na cele, zarówno na ziemi, jak i w powietrzu. Jest wykorzystywany przez siły zbrojne Turcji i inne kraje sojusznicze, odgrywając kluczową rolę w operacjach wojskowych, zwłaszcza na Bliskim Wschodzie i w Afryce. Dzięki niskim kosztom eksploatacyjnym, dużej autonomii i zdolności do pracy w trudnych warunkach, Kızılelma stał się jednym z podstawowych narzędzi współczesnej tureckiej strategii wojskowej. Miejsce siódme. M Q dziewięć Reaper.
M Q dziewięć Reaper to amerykański dron uderzeniowy, zaprojektowany do przeprowadzania misji wywiadowczych, rozpoznawczych oraz precyzyjnych ataków rakietowych i bombowych. Jest to rozwinięcie wcześniejszego modelu M Q jeden Predator z większymi możliwościami operacyjnymi i większym zasięgiem. Dron ma długość jedenaście metrów, rozpiętość skrzydeł dwadzieścia metrów oraz wagę około cztery i siedem dziesiątych tony przy maksymalnej masie startowej. Reaper jest wyposażony w silnik turbośmigłowy, co pozwala mu osiągać prędkość do czterystu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę i długotrwałe loty na wysokości do piętnastu tysięcy metrów. Dron może przebywać w powietrzu przez ponad dwadzieścia siedem godzin, co sprawia, że jest idealny do długotrwałych misji nad obszarami konfliktów. M Q dziewięć Reaper może być wykorzystywany również do misji rozpoznania, obserwacji i zbierania danych wywiadowczych w czasie rzeczywistym. M Q dziewięć jest uzbrojony w różne rodzaje broni, w tym rakiety Hellfire, bomby precyzyjne J D A M oraz inne ładunki wybuchowe, które są przenoszone na zewnętrznych punktach podwieszenia. Jest szeroko wykorzystywany przez siły zbrojne U S A i sojuszników do zwalczania terrorystów i w operacjach na Bliskim Wschodzie, w Afryce i Azji. Jego niskie koszty eksploatacji, duży zasięg i zdolność do wykonywania misji w trudnych warunkach sprawiają, że jest to jeden z kluczowych elementów współczesnych operacji wojskowych. M Q dziewięć Reaper stał się symbolem amerykańskiej strategii walki z terroryzmem i jest jednym z najczęściej wykorzystywanych dronów bojowych w historii nowoczesnych wojen. Miejsce szóste M Q dwadzieścia osiem Ghost Bat. M Q dwadzieścia osiem Ghost Bat to australijski bezzałogowy dron bojowy, zaprojektowany w ramach współpracy z firmą Boeing w celu zwiększenia zdolności operacyjnych sił powietrznych Australii. Jest to dron o nowoczesnej konstrukcji stealth, który ma pełnić rolę zarówno maszyny bojowej, jak i wsparcia dla załogowych myśliwców w trakcie misji eskortowych i uderzeniowych. Ghost Bat ma długość jedenaście metrów, rozpiętość skrzydeł dziesięć metrów oraz wagę w okolicach pięciu ton przy maksymalnej masie startowej. Jego napęd stanowi silnik odrzutowy, co pozwala mu osiągnąć prędkość poddźwiękową oraz wysoką manewrowość w trakcie działań bojowych. Dron jest zdolny do długotrwałych lotów, utrzymując się w powietrzu przez kilka godzin, co czyni go idealnym do misji patrolowych, wywiadowczych i uderzeniowych. M Q dwadzieścia osiem jest zaprojektowany z myślą o wykorzystaniu go w trudnych warunkach, w tym w strefach o wysokim ryzyku wykrycia przez wroga. Uzbrojony w rakiety, bomby precyzyjne oraz systemy elektroniczne, dron może przeprowadzać ataki na cele w terenie oraz wykonywać misje rozpoznawcze. Ghost Bat ma również zdolności do autonomicznego wykonywania misji, co pozwala mu działać w pełnej integracji z innymi systemami bojowymi. Jego główną zaletą jest niski poziom wykrywalności dzięki technologii stealth, co pozwala na realizowanie misji w strefach o silnym przeciwdziałaniu elektronicznemu. M Q dwadzieścia osiem Ghost Bat stanowi ważny element rozwoju australijskich sił powietrznych, wpisując się w trend zwiększania autonomii i efektywności działań wojskowych w przyszłości. Miejsce piąte M Q dwadzieścia Avenger. M Q dwadzieścia Avenger to amerykański bezzałogowy system bojowy, zaprojektowany przez firmę General Atomics, który ma pełnić rolę wsparcia dla załogowych myśliwców i przeprowadzać precyzyjne ataki rakietowe oraz misje wywiadowcze. Dron charakteryzuje się dużą autonomią, co umożliwia mu realizację misji zarówno w czasie rzeczywistym, jak i w trudnych warunkach bojowych. Avenger ma długość dziesięć i siedem dziesiątych metra, rozpiętość skrzydeł wynoszącą dwadzieścia metrów oraz wagę osiem i dwie dziesiąte tony przy maksymalnej masie startowej. Jego napęd stanowi silnik odrzutowy, co pozwala osiągnąć prędkość do siedmiuset czterdziestu kilometrów na godzinę, a także umożliwia loty na dużych wysokościach. Dron jest zdolny do pozostawania w powietrzu przez ponad osiemnaście godzin, co czyni go odpowiednim do misji rozpoznawczych oraz długotrwałych operacji nad obszarami konfliktów. M Q dwadzieścia Avenger może być uzbrojony w różne typy uzbrojenia, w tym rakiety Hellfire, bomby J D A M oraz inne precyzyjne ładunki, które umożliwiają przeprowadzanie ataków na cele w terenie. Dron jest w pełni zintegrowany z systemami dowodzenia i kontroli, umożliwiając efektywną współpracę z innymi platformami bojowymi. Jego konstrukcja jest zoptymalizowana pod kątem niskiej wykrywalności, co czyni go skutecznym w realizacji misji w strefach o silnym przeciwdziałaniu radarowemu. Avenger jest wykorzystywany głównie w operacjach antyterrorystycznych oraz w misjach stabilizacyjnych, zwłaszcza w regionach o niestabilnej sytuacji politycznej. Dzięki zaawansowanej technologii i dużej zdolności do adaptacji w trudnych warunkach, M Q dwadzieścia Avenger stanowi jeden z najważniejszych elementów amerykańskich sił powietrznych i stanowi przykład nowoczesnej strategii wykorzystania dronów bojowych w dwudziestym pierwszym wieku.
Miejsce czwarte G J jedenaście Sharp Sword. G J jedenaście Sharp Sword to chiński dron bojowy zaprojektowany przez firmę Hongdu Aviation Industry Group, który jest uważany za jeden z najnowocześniejszych bezzałogowych systemów w Chinach. Podobnie jak inne drony uderzeniowe, jest przeznaczony do realizacji misji rozpoznawczych, wywiadowczych oraz precyzyjnych ataków rakietowych. G J jedenaście ma długość dwanaście metrów, rozpiętość skrzydeł czternaście metrów i wagę przy maksymalnej masie startowej wynoszącą szesnaście ton. Dron wyposażony jest w silnik odrzutowy, który pozwala na osiąganie prędkości do dziewięciuset kilometrów na godzinę oraz wznoszenie się na wysokości do trzynastu tysięcy metrów. Jego zasięg operacyjny wynosi około dwa tysiące kilometrów, co czyni go idealnym do realizacji długotrwałych misji nad obszarami konfliktów. G J jedenaście Sharp Sword posiada nowoczesny system sterowania, który umożliwia mu wykonywanie autonomicznych misji, zarówno w trybie bojowym, jak i wywiadowczym. Dron jest uzbrojony w precyzyjne rakiety oraz bomby, które umożliwiają przeprowadzanie ataków na cele naziemne z dużą dokładnością. Jego konstrukcja stealth zapewnia trudność w wykryciu przez radary, co zwiększa jego efektywność w operacjach wymagających wysokiej dyskrecji. G J jedenaście jest wykorzystywany głównie przez chińskie siły zbrojne i stanowi jeden z kluczowych elementów ich strategii wojskowej. Dzięki swojej wszechstronności i zaawansowanej technologii Sharp Sword jest porównywany do zachodnich dronów i stanowi ważny element współczesnych dronów bojowych. Miejsce trzecie. S siedemdziesiąt Ochotnik. S siedemdziesiąt Ochotnik to rosyjski bezzałogowy dron bojowy typu U C A V, zaprojektowany do przeprowadzania precyzyjnych ataków na cele naziemne i powietrzne oraz misji rozpoznawczych. Jego konstrukcja opiera się na technologii stealth, co zapewnia mu niski poziom wykrywalności przez radary przeciwnika. Ochotnik ma długość czternaście metrów, rozpiętość skrzydeł dziewiętnaście metrów i wagę szacowaną na około dwadzieścia ton przy maksymalnej masie startowej. Jego napęd stanowi silnik odrzutowy, który pozwala mu osiągnąć prędkość do tysiąca kilometrów na godzinę i wznosić się na wysokość do szesnastu tysięcy metrów. Jest w stanie pozostawać w powietrzu przez około trzydzieści godzin, co czyni go idealnym do długotrwałych misji bojowych w strefach A dwa, A D Anti-Access Area Denial. Dron może być uzbrojony w precyzyjne rakiety, bomby oraz inne systemy broni, które mogą być przenoszone w wewnętrznych komorach uzbrojenia, co zmniejsza jego sygnaturę radarową. S siedemdziesiąt Ochotnik jest w fazie testów, ale jego potencjał bojowy już teraz budzi zainteresowanie na arenie międzynarodowej, zwłaszcza w kontekście rosyjskiej doktryny wojennej. Dron jest zaprojektowany do współpracy z załogowymi myśliwcami, takimi jak Su pięćdziesiąt siedem, w ramach misji eskortowych i uderzeniowych. Ochotnik jest również testowany w zakresie autonomii i zdolności do działania w trudnych warunkach. S siedemdziesiąt Ochotnik stanowi część ambitnego programu modernizacji rosyjskiego lotnictwa i staje się jednym z kluczowych elementów ich strategii wojskowej na przyszłość. Miejsce drugie B A E Taranis. B A E Taranis to brytyjski bezzałogowy dron bojowy, zaprojektowany z myślą o przeprowadzaniu misji wywiadowczych, rozpoznawczych i precyzyjnych atakach rakietowych oraz bombowych. Jest to jeden z najbardziej zaawansowanych dronów stealth na świecie, który ma zdolność do działania w trudnych warunkach, z minimalnym ryzykiem wykrycia przez wroga. Taranis ma długość dwanaście metrów, rozpiętość skrzydeł dziesięć metrów, a jego maksymalna masa startowa wynosi osiem ton. Dron jest napędzany silnikiem odrzutowym, co pozwala mu osiągać prędkość poddźwiękową i wykonywać długotrwałe loty na dużych wysokościach. Taranis może utrzymywać się w powietrzu przez wiele godzin, co czyni go idealnym do misji zwiadowczych, monitorowania i ataków na celach strategicznych. Uzbrojony w precyzyjne rakiety oraz bomby, może przeprowadzać ataki na cele w terenie, a także strefach o wysokim zagrożeniu. Jego konstrukcja stealth pozwala na zmniejszenie wykrywalności przez radary, a jego systemy sterowania umożliwiają mu autonomiczne wykonywanie zadań. Dron jest w pełni zintegrowany z systemami łączności, co pozwala na precyzyjne przekazywanie danych wywiadowczych w czasie rzeczywistym. B A E Taranis jest wykorzystywany przez brytyjskie siły powietrzne, stanowiąc przykład przyszłościowych rozwiązań w zakresie nowoczesnych technologii bezzałogowych. Taranis jest jednym z kluczowych elementów brytyjskiej strategii w dziedzinie bezpiecznych i skutecznych misji wojskowych w dwudziestym pierwszym wieku. Miejsce pierwsze X czterdzieści siedem B Pegasus.
X czterdzieści siedem B Pegasus to amerykański bezzałogowy dron bojowy, zaprojektowany przez Northrop Grumman dla marynarki wojennej U S A w ramach programu rozwoju dronów do operacji na pokładach lotniskowców. Dron charakteryzuje się wyjątkową konstrukcją stealth, co pozwala na minimalizowanie wykrywalności przez radary w trakcie misji bojowych. X czterdzieści siedem B ma długość jedenaście i sześć dziesiątych metra, rozpiętość skrzydeł dziewiętnaście i pół metra i wagę wynoszącą dwadzieścia ton przy maksymalnej masie startowej. Napędzany silnikiem odrzutowym jest w stanie osiągnąć prędkość do tysiąca kilometrów na godzinę i może operować na wysokości do dwunastu tysięcy metrów. X czterdzieści siedem B jest zdolny do autonomicznego wykonywania misji, co sprawia, że stanowi doskonałe wsparcie dla załogowych maszyn, wykonując zadania w obszarach o wysokim ryzyku. Dron jest zaprojektowany do przeprowadzania precyzyjnych ataków rakietowych i bombowych, ale także misji rozpoznawczych i wywiadowczych w czasie rzeczywistym. X czterdzieści siedem B jest wyjątkowo cichy, co zwiększa jego skuteczność w zadaniach wymagających dyskrecji. Jego zdolność do operowania na lotniskowcach i lądowiskach o ograniczonej przestrzeni czyni go kluczowym elementem w modernizacji floty U S Navy. Dron przeszedł testy na pokładzie lotniskowca, co dowodzi jego zdolności do działania w trudnych warunkach morskich. X czterdzieści siedem B Pegasus stanowi przyszłość autonomicznych operacji wojskowych i jest uznawany za jedno z najbardziej innowacyjnych rozwiązań w zakresie dronów wojskowych dwudziestego pierwszego wieku. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał.